Co o tym wiesz? Co słyszałaś, co słyszałeś na temat kryształowych dzieci? Odkąd robię te analizy karmiczne, które są bardzo szczegółowe, wiele mam prosi mnie o te analizy dla swoich dzieci, bo, te, bo twierdzą, że te dzieci są, zachowują się inaczej, chodzą z tymi dziećmi po lekarzach, e, widzą, że te dzieci się jakby trochę izolują, są dziwne, są inne, nie wiadomo, o co chodzi, rodzice się martwią. Kryształowe dzieci, moi drodzy, kryształowe dzieci to są dzieciaki, które zeszły na ziemię od gdzieś od dwutysięcznego roku. I kryształowe dzieci charakteryzują się tym, że są bardzo wysoko wrażliwe. To są dzieci. Ja nie jestem oczywiście lekarzem, ja jestem tylko psychoterapeutą holistycznym i badam ten temat już od dłuższego czasu. Dzieci kryształowe są dzieci bardzo wrażliwe, które czują więcej. Dzieci, które rozmawiają z tobą na bardzo dorosłe tematy. To są dzieci, które, które mają własne zdanie, już jako małe dzieci, tak? Z którymi masz wrażenie, że rozmawiasz, jak to się kiedyś mówiło, stary maleńki albo stara maleńka. Dzieci kryształowe są to dzieci, które mają bardzo dużo takich refleksji, które często nie jedzą mięsa, bo twierdzą, że to są zwierzęta i one takich zwierząt się nie wolno zabijać, które bardzo są związane z naturą, które kochają zwierzęta, które kochają kwiaty, które kochają rośliny, czują bardzo duży związek właśnie z naturą te dzieci kryształowe. To są dzieci, które nie lubią hałasu, które szybko są przebodźcowane, bo są bardzo wrażliwe, wszystkie ich zmysły są wyostrzone. One lubią bawić się same, takie dzieci, tak? One lubią, one mają swój świat, ale nie świat, że tam są odklejone w tym sensie, ale to są dzieci, które są bardzo kreatywne. Jeżeli twoje dziecko jest kreatywne, to ty się nic nie martw. Nawet jak lubi sobie posiedzieć w domu, nie chce się spotykać z innymi dziećmi, to i tworzy coś, maluje, rysuje, klei, wymyśla, szyje. To jest bardzo dobry znak, ponieważ kreowanie czegoś, tworzenie wskazuje na to, że osoba czy dziecko ma wysoką energię życiową, ponieważ ma pomysły na różne tematy. Dzieci wysoko wrażliwe są to dzieci, które nie powinny chodzić do szkoły, takiej oficjalnej szkoły, która jest dostępna dla innych dzieci. One